Hejka, witajcie. Um, ogólnie to jest taki filmik, na którym będę mówiła po prostu powrót, ok? Powróciłam na ten kanał w końcu. Nie było mnie z dziewięć miesięcy, za jakieś... Yy, jutro będzie już dziesiąty miesiąc. Dlaczego mi nie było? Nie miałam czasu w ogóle nagrywać. Ale obiecuję, tym razem będzie więcej filmów i będę po prostu wymyślać więcej, bo nie miałam w ogóle pomysłu na filmy i no po prostu ten. Już mam pomysły na dwa filmy. Jeden trochę krótszy, jeden dłuższy. Może serial też zrobię. Um, um, ogólnie no to jest po prostu taki filmik powitalny, bo w ogóle zapomniałam o istnieniu tego konta. Mhm, tak, dokładnie zapomniałam o istnieniu tego konta. Nie wiem jakim cudem. <clears throat> Ale w końcu sobie przypomniałam i powracam. Powracam jako LpsTubeEwcik. I no, wiem, że nikt tego nie będzie oglądał, bo no, pozdrawiam. Za niedługo też pojawi się filmik z moją przyjaciółką. trzydzieści, yy, jakie trzydzieści? dwadzieścia ileś faktów o nas, nie wiem dokładnie, ale coś takiego. Więc można obejrzeć i to krótki filmik, bo to tylko taki filmik, w którym powracam na kanał. No. Pozdrawiam!